Tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, postaram się wam jak najlepiej dam radę streścić w jak najbardziej skondensowanej formie film Stanowskiego o szalonym reporterze. Zacznijmy od tego, że do stworzenia tego filmu, a nawet do samego rozpoczęcia kopania w jego życiorysie, Stanowskiego zmotywowały oskarżenia puszczone w jego stronę przez szalonego reportera, lecz o tym w dalszej części materiału. Stanowski zaznacza też problem, że taka właśnie osoba stara się umoralniać innych. Więc zacznijmy od początku. Szalony reporter na swój kanał wrzucił film, w którym tłumaczy się ze swojej przestępczej przeszłości. Jak sugeruje Stanowski, materiał ten powstał, ponieważ szalony bał się, że niedługo to wypłynie i chciał opowiedzieć o tym jako pierwszy, żeby może ludzie odpuścili sobie kopanie i zaakceptowali jego wersję, która jak się później okazało była strasznie naciągana i przekłamana, gdzie sam Stanowski mówi, że prawie już mu uwierzył. Pierwszym kłamstwem reportera było to, że gdy okradł sklep nie miał 19, a 20 lat. A to, że tak powiedział, mogło wynikać z tego, że chciał on pokazać, że był jeszcze bardziej niedojrzały niż w rzeczywistości był i próbował uzasadnić tym swoje działania. Po kradzieży szalony reporter został skazany i poszedł do więzienia, gdzie pisał listy do prokuratorki i przekazywał w nich, że jest on niewinny i ewidentnie próbował on w nich wziąć sąd na litość. I jak zaznacza Stanowski, listy te były bardzo dobrze napisane. W pewnym momencie został on uniewinniony. Jak mówił na swoim materiale, przez następne 3 lata studiował i miał już swoją firmę. A tu nagle okazało się, że wraca do więzienia, bo został ponownie skazany. I mówi, że był to impuls do tego, aby odnowić swoje kontakty i wrócić na przestępczą drogę. Lecz jak się okazało, to pierwszych przestępstw dopuszczał się już 2,5 miesiąca po uniewinnieniu, więc jeszcze wtedy nie mógł wiedzieć, że ma wrócić do więzienia. Szalony reporter fałszował dokumenty i próbował w taki sposób wyłudzić kredyt na 22 tysiące złotych od banku. Sposobem na podrobioną książeczkę wojskową, gdzie przy zdolny do służby dopisał słowo nie, a kategorię zamienił z A na D. Próbował tego sposobu w kilku miejscach, lecz wszędzie pracownicy zorientowali się o jego przekręcie, więc na ponowną rozprawę 3 lata po uniewinnieniu w sprawie kradzieży butów szalony reporter szedł jako osoba skazana już za próby wyłudzenia. Czyli w skrócie, kłamstwo szalonego reportera polega na tym, że mówi on, że wrócił na drogę przestępczą przez to, że niewinny miał iść znowu do więzienia, a tak naprawdę to wrócił on na nią 2 lata przed tym, jak został ponownie ogłoszony winnym napadu na sklep. Stanowski oskarży tutaj reportera o to, że próbuje on wyłudzić współczucie od widzów tak samo jak wcześniej kredyty. Szalony był bardzo skłonny do współpracy z prokuraturą i w swoich listach pisał, że mimo to, że jest on niezwiązany ze sprawą kradzieży w sklepie, to może dużo o niej opowiedzieć, ponieważ więzień z jego celi dużo mu na ten temat opowiedział.
Nie wiem, czy wiecie, ale mamy też swoje konto na TikToku oraz regularnie publikujemy shortsy, gdzie w skrócie przedstawiamy większość tematów jeszcze zanim pojawi się pełny odcinek. Więc zachęcam was do subskrypcji z dzwonkiem, aby nie przegapić żadnego kontentu. A jeśli doceniasz naszą pracę, to miło będzie, jeśli zostawisz lajka. Ja już nie przedłużę.
Dalej Stanowski opowiada, że szalony reporter podrabiał dokumenty na swoją chorą matkę, a potem jego dziewczyna dostała wyrok, bo namówił ją na to, żeby podrobiła zaświadczenie o zatrudnieniu w firmie Vecta, więc wplątał on w swoje sprawy nawet bliskie sobie osoby. Stanowski mówi, że reporter próbował wyłudzić na słupa kredyt na odkurzacz marki Zelmer i śmieje się, że mógł znowu wplątać matkę w swoją sprawę i poprosić ją, żeby uszyła mu kominiarkę, aby mógł wziąć ten odkurzacz pod pachę i wynieść, bo za to miałby mniejsze konsekwencje. Szalony reporter miał dużo szczęścia i wiele jego następnych wyroków było w zawieszeniu, na przykład za kolejne próby podrabiania dokumentów i wyłudzenia samochodu, telewizora LG i odkurzacza Zelmer dostał pół roku w zawieszeniu. Potem próbował od PKO BP wyłudzić 30 tysięcy złotych, a finalnie udało mu się wyłudzić 22 242 zł i 50 groszy.
Nagrywasz jeszcze filmik i opowiadasz, że twoje długi to nie są do osób fizycznych, tylko do banku czy do jakiejś tam instytucji. Ja wiem, ty bank traktujesz jako miejsce, na które się napada z książeczką sfałszowaną wojskową w ręku, żeby coś wyłudzić.
A to nadal było rok przed ponownym wyrokiem za kradzież obuwia ze sklepu. A przecież jak on to mówi, na drogę przestępczą wrócił dopiero jak dowiedział się o ponownym wyroku. Dalej Stanowski przytacza pobicie, jakiego dopuścił się szalony reporter i śmieje się, że umie on kogoś pobić, ale musi być to walka 2 na 1, jak w tym przypadku. I że rzeźniczaka, z którym walczył na clout, może da radę pobić, jak przyczają się na niego z kolegą. Ogólnie to podczas tego pobicia szalony bił ofiarę pięścią po twarzy i połamał mu kości nosa, twarzy i tak dalej. Potem dowiadujemy się, że okradł on 5 mężczyzn na wyjazd za granicę. Wyglądało to tak, że mieli mu oni zapłacić za uzyskanie wiz i zorganizowanie wyjazdu do pracy w USA, a od każdego z nich wyłudził po 9521 zł, a sąd podczas wydawania wyroku uznał, że nie miał on ani zamiaru, ani możliwości wywiązania się z tej umowy. Za to dostał znowu wyrok w zawieszeniu, a dokładnie to na 2 lata. Co do wyroków w zawieszeniu i rzeczy związanych z przekraczaniem granicy, to szalony reporter nie mógł nawet normalnie zapłacić cła i wyłudził poświadczenie zapłaty akcyzy, za co dostał 1,5 roku znowu w zawieszeniu na 4 lata. Ostatnie przestępstwa, o których opowiada Stanowski, to niezapłacenie Poczcie Polskiej za wysłanie paczek 72 374 zł, gdzie lata później reporter namawiał ludzi do inwestowania w konkurencyjną firmę i mówił, jaka to Poczta Polska nie jest słaba, gdzie Stanowski zgasił go tym, czy nie pomyślał on, że może przez takich ludzi jak on się tak dzieje. Następna rzecz jest taka, że ukrywał on co najmniej 1 018 852 zł i 45 groszy, ale nie wiadomo, jak ta sprawa się zakończyła. Podobno jest jeszcze jakaś sprawa do odkopania w Krakowie i pewnie nie jedna, bo jak sam powiedział, wycwanił się i za wiele spraw nie został skazany. Teraz przechodzimy do rozdziału drugiego pod nazwą Bankrut. Tutaj Stanowski wypomina Szalonemu, że pokazuje się on jako bogaty z drogim zegarkiem, autem Porsche i jak wiele podróżuje oraz że posiada swój apartament za granicą. I może nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że Tomasz Matysiak zgłosił wniosek o upadłość konsumencką, co sąd ogłosił w styczniu 2024 roku. Reporter mówił, że przecież jest to informacja publiczna i każdy o tym wie, na co Stanowski odpowiedział, że to prawda, jest to informacja publiczna, lecz nie każdy o tym wie, bo aby się o tym dowiedzieć, trzeba znać jego PESEL i sprawdzać to w odpowiednich miejscach. A sam Szalony pokazywał się jako bogata osoba, a gdy ktoś na wykopie przedstawił to, że jest on zadłużony, to wyśmiał go, a po jakimś czasie usunął ten wyśmiewający materiał, a wątku z wykopu używał do tłumaczenia się, że on tego przecież nie ukrywał i wszystko było na wykopie, a przecież to on wcześniej mówił, że jest to nieprawda, co ludzie tam piszą. Stanowski dodaje, że nie wierzy, że ta upadłość przejdzie dalej przez aspekty, o których opowiem zaraz. W swoim filmie Matysiak przedstawia to tak, że chciał on, żeby po prostu ktoś za niego wypisał, gdzie ma długi, żeby mógł sobie je łatwo spłacić. A Stanowski mówi tutaj, że nadużywa on tego prawa i zostało ono stworzone dla ludzi, którzy mają naprawdę problemy. Jest ono po to, aby nie musieli oni płacić całych długów, tylko żeby wyciągnąć od nich tyle zwrotu długów, ile się da, ale tak, żeby mogli oni żyć dalej. A Matysiak po prostu cwaniakuje, aby nie płacić. Co ciekawe, to upadłość zgłosił w czerwcu 2023 roku, a potem kupił za 12 tysięcy złotych 60 tysięcy akcji firmy Happy Pack w grudniu 2023 roku, a miesiąc później sąd przyklepał to bankructwo i Stanowski pyta się, czy sąd wiedział o tej transakcji, czy nie, i sugeruje, że może być to jeden z powodów, dlaczego sąd tego bankructwa nie zaakceptuje. Szalony kupował sobie jeszcze wtedy Bilety na Fame za 2000 zł, więc nie miał chyba problemów finansowych, ale nie przeszkadzało mu to, aby iść do sądu, ogłosić bankructwo. A ta inwestycja, o której tutaj mowa, odnosi się do poprzedniego wątku z Pocztą Polską. Teraz rozdział trzeci, zatytułowany jako Idiota. Rozdział ten opiera się o wojnę na Ukrainie i w skrócie to szalony reporter próbował pomagać w trakcie wojny i jeździł na Ukrainę, ale przez swoją głupotę na live zdradzał on pozycję Ukraińców, co mogło ich narażać na zagrożenie życia. Wchodził w miejsca, gdzie nie powinien i nagrywał tam, gdzie również nie powinien oraz pokazywał twarze żołnierzy, znowu narażając ich na niebezpieczeństwo, gdzie każdy reporter wojenny mówił, że oni się tego ściśle trzymają. Wrzucił on też zdjęcie, na którym było widać pociski od kogoś, kto miał przyjazne relacje z Rosją i sprzedał je Ukraińcom prawdopodobnie w tajemnicy. A przez upublicznienie tego zdjęcia szalony doprowadził do kontrowersji politycznych oraz jakiś dowódca, co go tam wpuścił, został wyrzucony i ma zarzuty karne, a sam Tomasz Matysiak dostał 3 lata zakazu wjazdu do Ukrainy. Miał on też bardzo słabe zachowania, takie jak robienie sobie nieszanujących sytuacji zdjęć pod zniszczonymi blokami oraz miał na niektórych z nich swoje koszulki, więc w taki sposób je reklamował na tle wojny. Nie wiadomo, jakie miał ogólnie intencje co do tej całej pomocy, ale na pewno wyszło mu to bardzo słabo. A dodatkowo okazało się, że osoba, z którą tam jeździł i wspólnie pomagali, jest jeszcze większym przestępcą od niego.
No jeżdżę na tą Ukrainę z takim moim kumplem, Marcinem. Marcin z kolei oskarżony o szefowanie grupie zbrojnej, handel narkotykami na wielką skalę. No i sobie we dwóch jeździmy tam pomagać i rozdawać dary. Ten mój kolega Marcin z Częstochowy, pseudonim Marcepan, można sobie o nim dużo poczytać w mediach. To by siadło. Dlaczego tego nie powiedziałeś? Dlaczego powiedziałeś tylko, że jest taki Marcin? Dlaczego nie dałeś tej całej opowieści, kim jest ów Marcin? Przecież mogłeś. Co by ci Marcin <laughs> zrobił? Przecież by cię nie... Chyba.
Potem Stanowski opowiada o twicie Szalonego, który idąc na pogrzeb prosił ludzi o zachowanie szacunku i nie robienie zdjęć, które sam finalnie robił, a w przyszłości zdarzyło mu się na cmentarzu nagrywać sobie pokaz mody. Jeszcze jak wiadomo, wrzucał dużo fake newsów, a na swój podcast zaprosił przestępcę, który później szantażował Buddę, a przez występ w jego podcaście niejako go uwiarygodnił. Nie wiadomo, jakie miał intencje i może był to przypadek. Ostatni, czwarty już rozdział pod nazwą Oskarżyciel, gdzie szalony reporter oskarżył Stanowskiego o wzięcie 720 tysięcy złotych od PiSu, aby zbudował na tym kanał Zero i przedstawiał to jako łapówkę dla Stanowskiego, aby promował PiS. Ogólnie to chodziło o to, że różni twórcy, w tym Rewo, Matura to Bzdura, Doktor z TikToka, a także radia, perony, telewizje, dostały od NASK-u propozycję wzięcia udziału w kampanii na temat cyberbezpieczeństwa, a kampania ta była sponsorowana nawet przez Unię Europejską i na całą kampanię przeznaczone było 22 miliony złotych. Więc tutaj szalony kłamał, od kogo i na co były te pieniądze, a dodatkowo okazało się, że nie otrzymali oni wcale 720 tysięcy złotych, a 309 400 złotych, czyli 1,4% wartości całej kampanii. Szalony reporter mówił, że nie znalazł materiałów z tej kampanii, sugerując, że jej po prostu nie realizowali. A Stanowski po prostu wziął sobie pieniądze, co było totalną głupotą. Krzysztof pokazał masę materiałów, gdzie była ona realizowana, a dodatkowo wspomina, że nieprawdą jest to, że te pieniądze szły tylko do niego, jak to mówi Matysiak, oraz że nieprawdą jest to, że brał on pieniądze do siebie, a publikował kampanię na kanale, na którym był tylko wspólnikiem, bo pieniądze te szły do spółek powiązanych z nim, ale nie bezpośrednio w całości do niego. Reporter zapomniał też wspomnieć, że NASK 5 dni przed wyborami, za ich zdaniem głupi i Żarty w porankach na kanale sportowym, wycofał się ze współpracy. W dalszej części szalony reporter sugerował, że Stanowski realizuje zaległą współpracę, udając, że jest on atakowany. Chodzi tutaj o tę sytuację, gdy ktoś z numeru Stanowskiego dzwonił na policję, że swoją żonę i tak dalej. Szalony przedstawiał to tak, że Stanowski aranżuje całą tę sytuację w taki sposób, że jest ofiarą phishingu, więc skoro go atakują, to on zrobi o tym program. Oczywiście była to totalna głupota, a ataki były prawdziwe, a kampania realizowana była niezależnie, a reporter myli phishing ze spoofingiem, którego realnie doświadczał wtedy Stanowski. Na koniec materiału Stanowski stwierdził, że mógłby pozwać szalonego reportera i że byłaby to bardzo łatwa sprawa, ale musiałby wydać kasę na prawników, a kasy i tak nie odzyska, bo przecież szalony jest bankrutem. A co mu po jego przeprosinach? Choć pod koniec powiedział, że może w sumie to pomyśli i jednak go pozwie.